Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na Greenpoincie, na polskiej dzielnicy, która staje się już powoli amerykańska i tak naprawdę już teraz ciężko jest tutaj spotkać Polaków. Wiem, że ogląda mnie dużo dziewczyn i chcę pokazać też Nowy Jork od strony kobiecej, więc teraz wejdziemy do Rite Aidu. Rite Aid to jest trochę taki polski Rossmann. No i tu pokażę Wam jakieś kosmetyki, które różnią się od tych, które dostaniemy w Europie. Idziemy do sekcji z kosmetykami. O, i zobaczcie, mamy już tutaj jakieś nowości. Physicians Formula, która już teraz wchodzi do Polski. Wiem, że w Douglasach już się pojawiła ta marka. Mm, no i widzicie promocję buy one, get one, um, seventy-five percent off. To są właśnie promocje, które tutaj są bardzo kuszące. Idziemy dalej. To też jest CoverGirl, które było reklamowane często przez... Y, o Boże, przez kogo? Przez Rihannę chyba. Ta maskara w ogóle jest jedną ze słynniejszych. Jest tania, a jest bardzo dobra. Nie próbowałam na sobie osobiście, ale widziałam efekt na YouTubie, bo oczywiście już zrobiłam jakiś research, co warto tutaj kupić. O, i zobaczcie, Maybelline. I tu mamy na przykład podkłady, których w Polsce jeszcze nie ma. Dream Velvet. Najgorsze jest tutaj tylko to, że nie ma testerów i po prostu nie można tego zobaczyć. A tu ktoś sobie po prostu <laughs> otworzył a, butelkę. O, i patrzcie. Jest podkład, który wygląda dokładnie jak ten korektor, który ja uwielbiam. E, i nie wiem, czy go sobie nie kupię po prostu do kufra z czystej ciekawości, bo no korektor zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Więc jak, jak podkład by to powtórzył, to byłoby naprawdę wow. Matowe pomadki Revlona, wow. Otwórz się, otwórz się. Ach. No proszę. Bardzo charakterystyczna rzecz dla sklepów amerykańskich. Wszystkie są wyłożone wykładziną. Przyznam szczerze, że moim zdaniem to jest cholernie niepraktyczne, bo coś się rozleje, pobrudzi, no i już kaplica, bryndza i w ogóle pewnie to śmierdzi mega. Ale zobaczcie, no wszędzie, wszędzie wykładzina. O, i weszłam akurat w sektor ze słodyczami. Tak, z jedzeniem generalnie. Pringlesy i słuchajcie, tu Pringlesy kosztują dolka, jednego dolara. Tu akurat dwa, ale to jest tylko dlatego, że jesteśmy w takim sklepie, który, w którym kosztują Pringlesy dwa dolary. Dużo napojów, w wielkich butelkach, dużo cukru. To jest w ogóle napój, który ja uwielbiam i który po prostu znajomi mi przywożą w puszkach, <laughs> jak tylko mają możliwość. Ginger ale. W Polsce można kupić gingera E, między innymi Schweppesa. Tu jest jeszcze Canada Dry, też jest bardzo dobry. Natomiast ten Seagram's jest najlepszy. Jak będziecie kiedyś w Stanach, to koniecznie spróbujcie tego napoju. To jest napój imbirowy. Bardzo dobrze smakuje na przykład z whisky, jeżeli lubicie whisky. E, także no, polecam Wam serdecznie. A tutaj mamy też piwo amerykańskie. Oprowadzę Was dzisiaj po prostu po, po sklepach, żebyście zobaczyli, co tu można kupić w takich e, dużych marketach. Reese's!
To
Teraz rzecz, o której już mówiłam, pomadki Wet n Wild, które są już dostępne na przykład w Naturach. Nikt mi nie wierzył, a one tu naprawdę, słuchajcie, kosztują jednego dolara. Więc teraz dowód po prostu pokazuję Wam, kosztują dolara jednego. Także są mega, mega tanie. O, rzecz, na którą choruję, jak jestem w Stanach, e, popcorn serowy. To jest po prostu przepyszne. Wiem, będę gruba, ale kto dba, jak wrócę, to będę chudła.
mi to to bardziej. Pamiętam, pamiętam w takich tubach przywoziłaś.
To też jest dobre, taką tubę, tak. Byliśmy na pizzę, bo właśnie mówię Arnoldowi, że jest pyszna. Uh, can I get one slice with, the, with chicken? Beautiful. O, i to też są takie pyszne kulki z czosnkiem. Powiem Wam tak, nie dziwię się, że Amerykanie są krajem otyłym, bo mają naprawdę dobre jedzenie, jest taka różnorodność. Chcecie dobrą pizzę, idziecie na pizzę. Chcecie dobre chińskie jedzenie, idziecie na dobre chińskie jedzenie. Sushi, macie sushi. Więc tak to jest.
Zanim mówiłem.
No i jesteśmy, piąta aleja. <laughs> Mogę powiedzieć, że film zaczyna się jak pierwszy vlog, który nagrałam w tamtym roku. Dokładnie w tym samym miejscu szłam i mówiłam, że jest brudno, śmierdząco i tłoczno. To było tutaj. A teraz mamy kościół Świętego Patryka. Piękny kościół. Nawet nagrywałam w tamtym roku, nawet nagrywałam w tamtym roku vlogi z tego kościoła, ale chyba nigdy ich nie wrzuciłam, powiem wam szczerze. O, tu jest Rockefeller Center! Zobaczysz, złotego ludka z siusiakiem na wierzchu. Tu jest właśnie Top of the Rock, czyli ten taki taras widokowy, z którego widać cały Nowy Jork praktycznie. Albo może jest piękna panorama po prostu z tego szczytu tam. E, no i łapie się też Empire State Building, który moim zdaniem no jest mega istotny, jeżeli chodzi o panoramę Nowego Jorku, więc...
Tutaj stała choinka. Um, Kevin sam w domu. Tak, chyba to samo mówiłam nawet w tamtym roku. W każdym razie dwa lata temu, przepraszam, tak dokładnie.
Dwa lata temu.
Tutaj też jest fajne bardzo lodowisko zimą. No pięknie jest. Dookoła oczywiście drogie butiki, no bo jak inaczej, Piąta Aleja przecież. Jestem na wycieczce i pada deszcz. O, a tam jest złoty ludek. No niestety stoją jakieś pawilony, które nam go zasłaniają.
Teraz Where is Wally?
Ale,
Gdzie jest polska flaga?
ale to nic, my tu jeszcze wrócimy.
Ta.
Tu w fontannach wody się nie pije, tak jak na przykład we Włoszech. O, macie złotego chłopaka. Tak jest. A teraz idziemy, słuchajcie, do sklepu N B C. Tam na górze jest studio ich nagraniowe. E, a w sklepie oczywiście można sobie kupić pamiątki związane z tą telewizją, czyli na przykład kubki z Jimmym, Jimmy Fallon albo Jimmy Kimmel. Jimmy Fallon chyba tutaj. E, mamy wszystkie gadżety. Jimmy Fallon, kubeczki. Hmm. Muszę się trochę kitrać z tą kamerą, bo nie wszędzie można chodzić z kamerami.
Pokazywałem.
O, taki kubek to ja bym przytuliła. Friends.
<laughs> Możesz sobie ponaciskać.
Tonight Show. Słuchajcie, przyszliśmy na szybko na Grand Central. Tak to wygląda z zewnątrz. Już wam pokazuję. Duży dworzec, a w środku jeszcze piękniejszy, więc teraz wchodzimy do środeczka. Generalnie każdy tu biega jak ze sraczką po prostu. Jest takie tempo, że ciężko nadążyć. No.
Wszędzie flaga.
No oczywiście, to jest mania w ogóle. Kult flagi amerykańskiej. Tu trzeba szybko myśleć i szybko chodzić, więc generalnie jest to miasto, w którym się biega. Szczerze na to liczę, bo muszę zgubić oponkę.
A tam jaki mamy budynek? Jak ktoś wie, to niech poda nazwę w komentarzu. My idziemy teraz po kawę, bo jest już godzina osiemnasta i przyznam szczerze, że trochę czujemy jetlag, zmianę czasu, więc kawa, kofeina nam się przyda. Jesteśmy teraz w Bryant Park i to jest takie miejsce, gdzie latem, w ogóle jak już jest ciepło, wyświetlają filmy tutaj na tej trawce. Stoi taki wielki ekran, jak widzicie, po środku wielkich wieżowców i puszczają właśnie jakieś fajne filmy. Przyjemnie. A kawa z McDonalda obleśna. Obleśna. W Polsce jest zdecydowanie jedzenie w McDonaldzie i tak naprawdę chyba wszystko w McDonaldzie. Po dzisiejszym doświadczeniu stwierdzam, że jest lepsze po prostu, bo to w ogóle nie przypomina kawy. Idziemy teraz do Królestwa Czekoladowego Hershey's, czyli um, naj-, najpopularniejsza tutaj w sumie czekolada. Niedobra. <laughs> Oprócz Reese's, które tam widzicie, to w sumie reszta mi nie smakuje aż tak bardzo. Ale Reese's miecie, także idziemy do środka. No i jesteśmy na miejscu, siedzimy na schodach. I taki widoczek przed nami.
Tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. No, Times Square. Jest. Specjalnie na wasze życzenie Times Square wieczorem. W sumie tak wieczorem. My się już powoli zbieramy, bo jest po ósmej, jesteśmy głodni. Także co, do zobaczenia jutro. Pa, pa!